24 godziny Męki Pańskiej. Luiza Piccarreta. Modlitwa przygotowania. Och mój Jezu, upadam na twarz w Twojej boskiej obecności i błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało wprowadzić mnie w bolesne rozpamiętywanie 24 godzin, w trakcie których dla naszej miłości chciałeś cierpieć tak bardzo w Twym uwielbionym ciele i w Twej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Litości, udziel mi pomocy, łaski, miłości, głębokiego współczucia i zrozumienia Twoich cierpień, gdy będę rozpamiętywać tę godzinę. Dla godzin, których nie mogę rozważać, pragnę zaofiarować Ci moją wolę rozpamiętywania ich. Proszę, przyjmij również moją intencję rozważania nad godzinami w czasie, który powinnam poświęcić na pełnienie obowiązków i na sen. Zaakceptuj, miłościwy Panie Jezu, moją kochającą intencję efektywnego i świętego dopełnienia tego, co zamierzam uczynić, i spraw, aby to przyniosło pożytek mnie i wielu innym. Składam Ci dzięki, o mój Jezu, za to, że powołałeś mnie do zjednoczenia się z Tobą w modlitwie i aby sprawić Ci jeszcze większą radość. Biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i będę się nimi modliła, wtapiając całą siebie w Twoją wolę i w Twoją miłość. Wyciągam ramiona, aby Cię objąć. Skłaniam swoją głowę na Twoim sercu i zaczynam.
Jezus, zrzucony ze skały, wpada do potoku Cedron. 9. godzina, od pierwszej do drugiej w nocy. Mój ukochany Panie, mój biedny umysł na wpół śpiący podąża za Tobą. Jakże mogę usnąć, gdy widzę, że wszyscy Cię opuszczają i uciekają od Ciebie? Również i apostołowie. Żarliwy Piotr, który bardzo niedawno deklarował się oddać życie za Ciebie, i ukochany uczeń, któremu z taką miłością pozwoliłeś spocząć na Twoim sercu. Wszyscy oni opuszczają Cię i pozostawiają na łasce okrutnych oprawców. Mój Jezu, jesteś sam. Twoje najczystsze oczy rzucają spojrzenie wokół siebie, czy choćby jeden spośród tych, którym czyniłeś dobro, na dowód swojej miłości, aby Cię obronić, nie postępuje teraz za Tobą. Gdy spostrzegasz, że absolutnie nikt nie pozostał Ci wierny, Twoje serce łka i wybucha płaczem, ponieważ cierpisz bardziej z powodu opuszczenia przez najwierniejszych przyjaciół, niż z powodu tego, co czynią Ci wrogowie. Mój Jezu, proszę Cię, nie płacz albo pozwól mi płakać razem z Tobą. Ale mój uwielbiony Jezus zdaje się mówić do mnie. Ach, moje dziecko, płaczmy wspólnie za tak wiele dusz poświęconych mi, które z powodu drobnych przykrości lub wypadków życiowych przestają poświęcać mi uwagę i pozostawiają mnie samego oraz za tak wielu innych, nieśmiałych i tchórzliwych, którzy z braku odwagi i zaufania opuszczają mnie. Płaczmy nad tak wielką ilością księży, którzy nie znalazłszy zysku w rzeczach świętych i w administrowaniu sakramentami, spowiadają dla korzyści i dla własnej chwały i podczas gdy wydawać się może, że są wokół mnie, w rzeczywistości pozostawiają mnie samego. Och, moje dziecko, jakże ciężkie jest to opuszczenie dla mnie. Nie tylko moje oczy płaczą, ale i moje serce krwawi. Ach, proszę Cię, czyń dziękczynienie za mój ciężki ból, obiecując mi, że nigdy nie pozostawisz mnie samego.
Tak, o mój Jezu, obiecuję Ci to, wspomagana Twoją łaską i w stałości Twojej Bożej woli. Gdy płaczesz nad opuszczeniem przez Twoich ukochanych, o Jezu, wrogowie nie oszczędzają Ci żadnych możliwych zniewag. Związanego i skrępowanego tak bardzo, że sam nie możesz zrobić nawet kroku, depczą Cię nogami i wloką Cię drogą pełną kamieni i cierni w taki sposób, że nie ma ruchu, który kazaliby Ci zrobić, a który nie powodowałby potknięcia się na kamieniach lub pokłucia przez ciernie. Ach, mój Jezu, widzę, że gdy Cię wloką, pozostawiasz po sobie ścieżkę Twej najdroższej krwi i kępki wydartych z głowy Twoich złotych włosów. Moje życie i moje wszystko. Pozwól mi uporządkować Twoje włosy i związać tym samym wszystkie kroki stworzeń. Nie pozostawiają Cię oni w spoczynku nawet w nocy. Przeciwnie, noc daje im możliwość dla czynienia jeszcze większych wykroczeń, jednym dla spotkań, innym dla przyjemności, jeszcze innym dla zabawy. Wykorzystują noc nawet dla popełnienia czynów świętokradczych. Mój Jezu, łączę się z Tobą, aby uczynić zadośćuczynienie za te wszystkie zniewagi. Ale, o mój Jezu, jesteśmy teraz przy potoku Cedron i perfidni Żydzi popychają Cię do niego, a wrzucając powodują, że uderzasz się o kamień i to z taką siłą, że z Twych ust płynie najświętsza krew, którą na zawsze oznaczasz ten kamień. Następnie szarpiąc Cię, wpychają na głębię śmierdzącej obrzydliwości, czyniąc to w taki sposób, że przenika ona do Twoich uszu, Twoich ust i Twojego nosa. Och, niezrównana miłości! Jesteś przemoczony, jak gdyby cały nasiąknięty tą obrzydliwą, przyprawiającą cię o wymioty zimną wodą. I w ten sposób realistycznie nam ukazujesz pożałowania godny stan, w którym znajdują się stworzenia, gdy popełniają grzech. O, jaką grubą warstwą plugastwa są one pokryte i z zewnątrz, i od wewnątrz.
Wywołuje to niechęć nieba i każdego, kto na nie spojrzy, i to do tego stopnia, że ściągają na siebie karę boskiej sprawiedliwości. O, życie mojego życia! Czy może być gdziekolwiek większa miłość? Zezwalasz nieprzyjaciołom na zanurzenie cię w tym strumieniu po to, aby zedrzeć z nas powłokę obrzydlistwa i aby uczynić zadośćuczynienie za profanację i oziębłość dusz, które przyjmują cię w sposób świętokradczy. Bowiem gdy wchodzisz do ich serc, czujesz jeszcze większe obrzydzenie, niż gdy wpadasz do tego strumienia. A ty pozwalasz tym wodom penetrować tak głęboko twoje wnętrzności, że twoi wrogowie, chcąc cię zachować dla cięższych tortur i obawiając się, że możesz utonąć, wypychają cię z niego. Sprawiasz przy tym tak obrzydliwe wrażenie, że dotykając się ciebie sami są bliscy wymiotów. Mój czuły Jezu, wyciągnięto cię już z tego potoku, a moje serce nie może znieść widoku twojej postaci, ociekającej tym obrzydlistwem. Widzę, że drżysz cały z zimna od stóp do głowy. Spoglądasz wokół, prosząc oczami o to, czego nie robisz głosem, aby choć ktoś jeden chciał cię osuszyć, oczyścić i ogrzać. Ale niestety nie wzbudzasz niczyjej litości. Wrogowie wyśmiewają się i pogardzają tobą. Twoi bliscy cię opuścili, a twoja ukochana matka pozostaje w oddaleniu, bo takim jest życzenie Ojca. Ja jestem tutaj, o Jezu, pójdź w moje objęcia. Chcę płakać tak długo, aż powstanie sadzawka, w której cię obmyję. Chcę cię oczyścić i przywrócić do porządku twoje potargane włosy. Moja miłości, chciałabym zamknąć cię w moim sercu, aby cię ogrzać ogniem mojego uczucia. Chcę uczynić zadośćuczynienie za wszystkie te obelgi i złączyć moje życie z Twoim dla zbawienia dusz.
I chciałabym zaofiarować Ci moje serce jako miejsce odpoczynku, aby wynagrodzić Ci w jakiś sposób za ten ból, jaki wycierpiałeś do tej pory, i abyśmy mogli pójść dalej wspólnie drogą Twej męki. Modlitwa dziękczynna. Mój najlepszy Jezu, zawołałeś mnie w tej godzinie Twojej męki, aby Ci dotrzymać towarzystwa i ja przybiegłam. Zdawało mi się, że słyszę Cię modlącego się w bolesnej męce, czyniącego zadośćuczynienia, cierpiącego i upraszającego o zbawienie dusz najbardziej wzruszającymi i wymownymi słowami. We wszystkim starałam Ci się towarzyszyć. Teraz czuję się w obowiązku powiedzenia Ci: dziękuję Ci, błogosławię Cię. Tak, o Jezu, powtarzam, dziękuję Ci 1000 tysięcy razy i błogosławię Cię za wszystko, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, jaką przelałeś, za każdy oddech, za każde uderzenie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie, gorycz i upokorzenie, jakich doznałeś. Wszystko, o mój Jezu, chcę oznaczyć swoim dziękuję Ci i błogosławię Cię. Litości, o mój Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw. A Ty w zamian ześlesz na mnie i na każdego potok Twoich błogosławieństw i łask.
Litości, o Jezu, przyciśnij mnie do swojego serca i swoimi świętymi rękoma oznakuj każdą cząstkę mojej istoty swoim. Błogosławię Cię. Tak, aby nic prócz nieustannego hymnu do Ciebie nie płynęło ode mnie. Moja słodka miłości, chcę pozostać w Twoim sercu. Obawiam się wyjść z niego. Zatrzymasz mnie tam, nieprawdaż? Nasze serca będą biły zgodnym rytmem i tym samym dasz mi życie, miłość i nierozerwalną jedność z Tobą na zawsze. Litości, błagam Cię, mój słodki Jezu, jeśli kiedykolwiek zobaczysz, że jestem bliska ucieczki od Ciebie, to wzmocnij swoje uderzenia serca we mnie. Pozwól swoim rękom przygarnąć mnie ciaśniej do Twojego serca. Pozwól swoim oczom spojrzeć na mnie i posłać mi strzały płomieni. W ten sposób, znajdując się blisko Ciebie, natychmiast do Ciebie powrócę. Zmiłuj się, o mój Jezu, bądź na straży, abym nie stała się lepszą od Ciebie. Błagam Cię, czuwaj nade mną. O, proszę, pocałuj mnie, przytul, pobłogosław i daj mi Twoje najświętsze dłonie, abyśmy wspólnie czynili to, co ja mam czynić.